Witam Państwa bardzo serdecznie. Głęboszo marki Unia, model KRET 3S. Nikomu przedstawiać raczej nie trzeba. Klasyka gatunku, marka sama w sobie, model też. W tym przypadku 3S, czyli 3 łapy i w tym przypadku rama do 3 łap. Możecie kupić też taki głębosz na 3 łapach, ale na ramie na 5, żeby był większy odstęp pomiędzy zębami. Tutaj też można jeszcze troszkę odsunąć, ale na pewno na ramie piątki byłoby lepiej, ale to już kwestia też i ziemi. Tutaj klient zdecydował się na taki głębosz, ma ziemię, że tak powiem, średnie. Bez problemu się sprawdzi to rozwiązanie. Na tym rozwiązaniu myślę, że marka Unia bazowała kilka lat, jeśli nie 10. Także też bez problemu się sprawdzi. W tym przypadku klient ma sporo kamieni, zdecydował się na koła podporowe, nie wał, ponieważ wał wgniata kamienie. Maszyna w standardzie wyposażona jest w belkę zaczepową, żeby było łatwiej podpiąć. Stopy podporowe koła. Siła marki. Zapraszam.